I jesteśmy w piątym akcie, w Harrogath. Aha, pamiętam, że mieliśmy sprzedać te laski z poprzednich aktów.
Ja. Miłego dnia.
No, 25 tysięcy, 25 tysięcy, 25 tysięcy, 25 tysięcy, 20 tysięcy, jest fajnie. Jesteśmy bogaci. <laughs> O, dokupimy portale. Aha, właśnie, ktoś mi napisał, że tu w tym piątym akcie troszeczkę inaczej są zrobione dźwięki, muzyka i że warto w sumie muzykę wyciszyć całkowicie. Efekty dźwiękowe też tutaj troszeczkę zmniejszyć głośność, bo jak wyjdziemy w teren, to tam możemy być potem zagłuszani przez to odgłosy walki. To na wszelki wypadek tak właśnie sobie zrobię. Ale to tylko na czas trwania tego piątego aktu. Później jak zejdziemy na Nightmare, no chyba że tutaj polegniemy, ale chyba nie.
Balu, idę po ciebie.
Jak zejdziemy na Nightmare, to już powrócę do dawnego trybu dźwięków i będzie dobrze chyba. Mapka jest. I co tu się właściwie dzieje? Baal przybył do tych północnych krain tutaj i chce położyć łapy na kamieniu świata. Jeśli mu się to uda, no to wtedy zapanuje praktycznie nad całym światem. Nie możemy do tego dopuścić. On teraz siedzi sobie w twierdzy kamienia świata na szczycie góry Arreat, świętej ziemi barbarzyńców, jak to później nasz paladyn powie, jak dojdziemy do starożytnych. I w sumie już tam na tym szczycie góry Arreat, w tej twierdzy kamienia świata go dopadniemy. Nie ucieknie nam już Baal. No ale do szczytu Arreat to jeszcze daleka droga przed nami. Trochę nam to zejdzie. Póki co bierzemy udział tutaj w wielkiej bitwie. Trwa oblężenie Harrogath. Tutaj demony, potwory się próbują dostać do miasta barbarzyńców. Barbarzyńcy wyszli w teren, stawiają im czoło, próbują jakoś przerwać to oblężenie. No ale średnio im to wychodzi, więc pomożemy im. Przy okazji zgarniemy trochę łupów. No właśnie, tutaj spadają te pociski czasami. One są wystrzeliwane niby przez te katapulty, które możemy niszczyć, zdobywając za nie troszeczkę doświadczenia. O, tam z trucizny spadł pocisk jakiś tutaj przed chwilą, jakiś zadający obrażenia od błyskawic. Tak się zastanawiam. Zastanawiam się, czy jak my niszczymy te katapulty, to tych pocisków spada mniej tutaj? Ale chyba nie właśnie. O, na przykład cyk, katapulta zniszczona. O, znowu jakieś pociski spadają. Wydaje mi się, że nawet jakbyśmy zniszczyli tutaj wszystkie katapulty, to te pociski i tak by spadały. <laughs> No może do czasu, aż byśmy przerwali to oblężenie, to wtedy sytuacja by się jakoś ustabilizowała. Pociski elementarne przestałyby spadać.
O właśnie, pociski elementarne i trucizny. A propos tych obrażeń od żywiołów i trucizn, zauważyłem, że niektórzy zaliczają trucizny właśnie do obrażeń elementarnych. Oczywiście błędnie. Nie wiem, z czego to wynika. Może z tego, że te wszystkie typy obrażeń są tutaj zebrane jakby tak do jednej kupy. Oczywiście obrażenia elementarne to tylko ogień, błyskawice i zimno. A trucizny to trucizny, zupełnie osobna sprawa. To bardzo dobrze widać na przykładzie niektórych umiejętności paladyna. Na przykład zemsta. Zemsta daje właśnie obrażenia elementarne i żadnych trucizn tam nie ma, prawda? Albo takie zbawienie daje odporności na żywioły, ale nie odporności na trucizny. No, ale dobra, mniejsza z tym, to pewnie większość z was wie, o co chodzi, ale właśnie zauważyłem, że niektórzy mylą te pojęcia. Oblężenie zostanie przerwane. O, tutaj jesteśmy już mniej więcej w połowie. W połowie jest taki przesmyk, <laughs> tu zawsze siedzi taki mały boss impów, takich impopodobnych, jakichś tam demonicznych skrzatów, czy kto to jest. On ma zawsze zaklęte zimno. Nawet jak te impy sobie strzelają z takich ognistych pocisków, to i tak potrafią tymi ognistymi pociskami zamrozić. Trochę dziwna sprawa, ale tak jest. Zaraz tam będą, to ich sobie ubijemy. Może zostawią jakiś fajny przedmiocik. No, chodźcie tutaj. O, tu właśnie taki przesmyk jest. I tu są nasze impy. Demoniczny gremlin. No, taki impopodobny. Cyk. Spisek i zarma. Nie, najemnik to ma teraz tam taką rzeźnicką broń, że tutaj ciężko ją będzie zastąpić czymś. No, ale w każdym razie oblężenie zostanie przerwane, gdy zabijemy Szenka nadzorcę. To taka ciekawostka, że Szenk to jest nazwisko jednego z twórców Diablo 2. I dlatego pewnie tutaj w grze mamy Szenka. No i to nie jest w sumie jedyny taki przypadek. Jest kilka takich typów rzadkich istot, unikatów, no czasami przedmiotów setowych, które swoje nazwy wzięły z imion i nazwisk twórców Diablo właśnie. Na przykład jest taki zestaw Kiwerda, pewnie kojarzycie. Kiwerd czytany od tyłu daje nazwę Breivik, prawda? Czyli jeden z twórców Diablo. <laughs> No, takich właśnie zależności można się dopatrzyć więcej.
Jeśli by się uważnie przyjrzeć. No, ale w każdym razie oblężenie zostanie przerwane, gdy zabijemy Szenka Nadzorcę. Szenk Nadzorca to jest taki wielki, gruby, obleśny stwór z biczem. On tym biczem rozjusza swoje sługi, sprawiając, że stają się tacy bardziej skuteczni w walce. Niektórzy z nich wręcz pęcznieją i mogą eksplodować przy naszej postaci. <laughs> Rodzaj samobójców. No, później tych istot z biczami będzie więcej. Można powiedzieć, że... O, berło sprawdzimy. Można... O, weźmiemy, będzie drogie. Można powiedzieć, że ten Szenk jest taką zapowiedzią tych istot z biczami, których tam potem będzie pełno w sumie. Tak samo jak w drugim akcie Radament był zapowiedzią tych wielkich mumii, które wskrzeszają nieumarłych. O, talizman jest fajnie też. No, Szenk, nadzorca, będzie tutaj w takim strategicznym punkcie na podwyższeniu. Zaraz tam do niego dojdziemy. No, chyba gdzieś tutaj zaraz będzie. Zwój miejskiego portalu, chociaż nie, tam już chyba mam nadmiar tych zwoi. <clears throat> Korbacz to nie. Najemnik tam już poszedł gdzieś zabijać do przodu twardo. Trzeba uważać na te takie istoty z tymi mackami. One je potrafią wbijać pod ziemię i te macki wychodzą gdzieś nawet w sporej odległości. Może się okazać, że najemnik nie będzie mógł do nich przejść, a oni go będą masowo tym lać. Zwłaszcza, że tu w piątym akcie to już celność im drastycznie wzrosła tym istotom. No, zbliżamy się do Szenka. Może zostawi nam fajny przedmiot. W końcu by się przydał jakiś fajny przedmiot. Tak pamiętajcie, Diablo się ostatnio nie popisał. A czy nie popisał? No w sumie korzystamy cały czas z mieczyka, który nam pozostawił. Nie jest tak źle, no ale chodzi mi o to, że nie zostawił żadnego unikatu, ani przedmiotu setowego. Także musiałem troszeczkę ponarzekać. No gdzie ten Szenk już zaraz powinien być? A, tej aury fajnie giną tutaj. Kolczuga to nie. No, nasza aura już ma 20 poziom. Jest wzmacniana przez umiejętność odporność na ogień. I to tak wzmacniana nie byle jak w sumie.
A dobrze, że tutaj tak dużo chodzi, troszkę podgonimy z doświadczeniem. A widać, że tego doświadczenia już tutaj w tym piątym akcie dostajemy więcej, ale musicie wiedzieć, że nie otrzymujemy jednak optymalnie tego doświadczenia. Znaczy chodzi o to, że nie otrzymujemy 100% doświadczenia tego, które mógłby nam dać taki potworek. Chodzi o to, że każdy akt na danym poziomie trudności wymaga od naszej postaci jakiegoś konkretnego poziomu, abyśmy otrzymywali w miarę optymalną ilość expa od istoty. Jeśli mamy poziom zbyt niski albo zbyt wysoki, to wtedy otrzymujemy tego expa odpowiednio mniej. My mamy teraz poziom 25. Podejrzewam, że nam brakuje tak z 5 poziomów do tego, abyśmy otrzymywali ten optymalny exp dla istoty. Ale spokojnie. Wejdę na Nightmare. Tam już będziemy szukać tych złotych skrzynek. To podgonię troszeczkę z doświadczeniem, tak żeby to zoptymalizować, zdobywanie tego expa. Bojowy miecz, no wezmę, zobaczymy, co to tam ma. Chociaż wiem z pewnością, że u Paladyna ma normalną, nie, ma dużą szybkość ataku, tak? Dużą szybkość ataku, no mała szansa, żeby był lepszy od tego, co Diablo zostawił.
Harrogath zostało uwolnione od waszego rodzaju, demonie.
O, tu będzie punkt nawigacyjny. No tu taka ciekawostka też, o której wszyscy wiedzą, no to ciężko to nazwać ciekawostką, że ten punkt nawigacyjny otoczony jest dwoma bossami. Tutaj był Shenk z jednej strony, tu zaraz będzie, jak on się zwie, ten drugi zszedł. Eldritch Sprawca, no też jakiś Niemiec chyba, <laughs> tak jak Lord the Saints. No, taki właśnie tutaj też jest boss. Jeśli ktoś... Oj, zaraz tam najemnik padnie od tego ognia. Jeśli ktoś sobie gra na singlu i widzi, że ma mało doświadczenia, to właśnie może sobie podgonić tutaj przy tym punkcie nawigacyjnym, w sensie, że załadować kilka razy grę, przejść się na jednego bossa, na drugiego kilka razy. Ten exp tutaj szybko leci, można jeszcze zgarnąć parę fajnych przedmiotów. No ale my tak oczywiście nie będziemy grać. Już znacie mnie, wiecie, w jaki sposób rozgrywam tutaj to Diablo. Nie cofamy się, nie zabijamy kilka razy tych samych bossów, nic z tych rzeczy, idziemy prosto przed siebie. No, ale właśnie jak ktoś gra sobie tak na luzie, na singlu, to chce sobie podgonić z doświadczeniem, to tam jest właśnie taki właśnie idealny punkt. Na Battle.necie chyba taki numer by nie przeszedł, ponieważ jakbyśmy kilka razy załadowali grę, no to by nam chyba przyblokowali konto na jakieś tam 24 godziny, czy coś w tym stylu.
No, ale dobra, tutaj jesteśmy teraz na zlodowaciałej wyżynie. Na zlodowaciałej wyżynie punktu nawigacyjnego nie będzie, ale za to mamy quest. Mamy quest i to nie byle jaki. Musimy uwolnić barbarzyńców. Będą tutaj trzy grupy uwięzionych barbarzyńców. Każda grupa liczy ich pięciu. Siedzą w takich drewnianych klatkach. W takich zagrodach, można powiedzieć. W sumie zastanawiam się, po co oni tych barbarzyńców uwięzili. <laughs> Co oni by chcieli w zamian od tych mieszkańców Haroga. No i ogólnie te obszary takie na powierzchni, tutaj w piątym akcie, one są rozdzielane zazwyczaj takimi barykadami, właściwie fortyfikacjami co jakiś czas. Zaraz, zaraz pewnie dojdziemy do takiej fortyfikacji. O właśnie, tu jest taka pierwsza z takich fortyfikacji. I ci barbarzyńcy właśnie się znajdują na obszarze tych fortyfikacji. Jak oni giną od tej aury. Fajnie. I właśnie na obszarze tych fortyfikacji musimy tych barbarzyńców szukać. A to jest ostrozębny pogromca. Wiem, że tutaj gdzieś w piątym akcie, nie jestem pewien dokładnie w którym miejscu chodzi taki unikalny boss. O, amulet żółty. Tylko nie pamiętam, czy to był ten, którego teraz zabiliśmy, czy to była jakaś niszczy skała. Czyli taka istota, na którą, o właśnie, coś w tym rodzaju, którą mogą dosiadać te impy. W każdym razie któryś z tych bossów na trzecim poziomie trudności, uwolniliśmy pierwszą grupę barbarzyńców, któryś z tych bossów może nam zostawić praktycznie każdy unikat, jaki można zdobyć w grze. Oraz każdy przedmiot setowy, jaki można zdobyć w grze. To jest taka najwyżej poziomowana istota, można by rzec. Dobra, ale jeszcze się przejdziemy wzdłuż tej barykady, ponieważ na obszarze jednej barykady tych uwięzionych barbarzyńców może być więcej niż jedna grupka.
Nie mogę nie.
No, czasami może nie być wcale, czasami jedna grupka, czasami dwie.
Jestem przeciążony.
Z trzema się chyba nie spotkałem jeszcze, no ale różnie to może być, lepiej sprawdzać, ile tych ja tutaj zwojów wziąłem, po co tyle. Weźmiemy szkieletową głowę lepiej, sprawdzimy, a lipna. No, także szukamy tych barbarzyńców. No, tu wpadniemy, zaraz te impy zginą. O, tu już są właśnie demoniczne impy. Najemnik awansował, zaraz weźmiemy poziom. Wieżyczki można niszczyć. Takie interaktywne środowisko tutaj pojawia się w piątym akcie, można by rzec. O, tutaj jakąś taką kamienną bramę też można było zniszczyć. Dobra, no tutaj wśród tych fortyfikacji więcej nie ma tych barbarzyńców. Idziemy dalej. Impy, impy, demoniczne impy. Impy, czyli inaczej w wielu kulturach chochliki, tak? Impy i chochliki w sumie to samo. Chochliki, czyli takie złośliwe, leśne duszki to były.
Robiły ludziom różne psoty. No, często takie niegroźne psoty, ale zdarzało się też, że były to takie poważniejsze psoty. Na przykład, jeśli dobrze pamiętam, w niektórych kulturach chochliki, czyli te impy takie, wykradały w nocy z łóżeczek niemowlaki i podkładały tam swoje impowe dzieci. O, Gladius to już jest drugopoziomowy poziom, w sensie, że wyjątkowy. Podkładały tam swoje impowe dzieci. I mało tego, jeszcze chyba nawet w XIX wieku w Anglii niektóre matki z obawy przed tym, że im jakieś tam impy wykradną dzieciaki z łóżeczka, to przywiązywały niemowlaki do łóżek na noc <laughs> sznurkami jakimiś. Teraz jak się tak o tym mówi, to to się wydaje wszystko śmieszne, ale kiedyś traktowano to bardzo poważnie. Takie właśnie dla nas bzdury teraz. No w sumie bzdury, bo teraz jakby spojrzeć, no to ludzie też wierzą przecież w różne bzdury, które im się wmawia w telewizji. No ale dobra, nie będziemy przecież dyskutować o polityce teraz. <laughs> O, za to uwolnimy kolejną grupkę barbarzyńców.
Wypuść nas!
Wypuść nas, wypuść, chodźcie, chodźcie, chodźcie wszyscy, szybko, szybko, szybko. No, nie zostawili mi nic, chamy jedne. Dobra, uratuj jeszcze 5 żołnierzy, czyli jeszcze jedna grupka będzie, sprawdzimy, czy czasem nie ma ich na tej fortyfikacji tutaj, czy na tych fortyfikacjach. Żebyśmy nie ominęli. Tutaj się wracać, to po co, po co. Cyk. Obrażenia mamy spore, zaraz wam powiem jakie. Już takie naprawdę przyzwoite mamy. Powiem wam jakie w momencie, jak wezmę sobie poziom. Jeszcze będę brał. Miksturkę zgarniemy, bo nawet szybko schodzą te miksturki. Dobra, tu nie ma barbarzyńców, ale zaraz ich znajdziemy. Kruszony brylant, kryształki zbieramy. Pamiętacie, że mamy zrobić pryzmatyczny amulet. Potrzebujemy dużo kamieni. Dużo, dużo, dużo. Więcej niż mamy. Aj, no i co, tej kasy nie można wziąć? 154 złotówki. A, pierścionek spadł po tamtej stronie, a nie po tej. Dobra. No a ten zasięg aury też spory. Dobra, zabiję jeszcze tych. O czym to ja mówiłem? Przerwałem jakąś myśl, czy nie? No tak właśnie lubię przerywać, bo tutaj coś się dzieje, znajdę jakichś barbarzyńców, coś. Oho, bojowy miecz. Bojowy miecz to co to jest? Z zestawu śmierci? A, zestawu śmierci, czy... Z czego to jeszcze może być? No nie wiem. Obstawiajcie, z czego to może być. Ja stawiam na zestaw śmierci, czyli nic ciekawego to pewnie nie będzie.
Ładnie giną, ładnie. Gonimy z tym expem. Właśnie taki 30 poziom by się przydał od samego początku tego aktu, to byśmy tego expa dostawali dużo, dużo więcej. 30 poziom jest taki chyba właśnie optymalny dla tego piątego aktu. No ale dobra, nie będę się powtarzał przecież. Tutaj gdzieś będą pewnie ci ostatni barbarzyńcy do uwolnienia. Aha, za wykonanie pierwszego zadania, za przerwanie oblężenia, to tam dostaniemy od, jak on się zwie, Larzuk, tak? U Larzuka będziemy mogli sobie zrobić slot w itemie. Innymi słowy, Larzuk nam podziurawi item, przedmiot. No i na przykład byśmy mu dali unikat, to by nam zrobił jedno miejsce na klejnot. Przedmiot setowy też jedno miejsce. Na przykład w białych przedmiotach może już zrobić więcej miejsc na klejnot. To zależy od poziomu tego przedmiotu. A poziom tego przedmiotu z kolei zależy od poziomu istoty, z której ten przedmiot wypadł. Czyli na przykład jak zdobędziemy jakiś biały przedmiot na poziomie trudności Hell, to taki przedmiot miałby już wysoki poziom, czyli Larzuk zrobiłby pewnie w nim jakąś maksymalną liczbę otworów. No ale podejrzewam, że białych przedmiotów raczej nie będziemy sobie dziurawić, no chyba żebyśmy chcieli jakieś konkretne słowo runiczne zrobić. Byśmy potrzebowali przedmiotu z większą ilością slotów, no to wtedy można kombinować. Ale wątpię, żebyśmy w single player tutaj tak w ten sposób cudowali. Podejrzewam, że jeśli znajdziemy jakiś unikat czy przedmiot setowy albo rzadki, na tyle dobry, że będziemy przekonani, że będziemy go używać do końca gry, albo jeśli będziemy mieli jakieś spore kłopoty w grze, no to wtedy zrobimy w nim dziurkę, włożymy jakąś runkę czy coś w tym stylu, żeby się grało lepiej, łatwiej. No dobra, ale w każdym razie tutaj wypełniliśmy już zadanie i za to zadanie z kolei dostaniemy od Quelkeka 3 runy, Ral or Tal. Takie runy włożone w tarczę w kolejności, w jakiej właśnie je wymieniłem, w takiej sekwencji. No, sprawią, że tarcza stanie się coś w rodzaju, no, zyska słowo runiczne, przysięga starożytnych to będzie. I charakteryzuje się to tym, że daje kolosalne odporności.
Jestem przeciążony.
Znaczy kolosalne jak dla nas tutaj. Dobrze. No zaraz będziemy musieli iść do miasta już. Aha, tutaj będzie przejście na następny taki większy obszar. Tu też zawsze pilnuje ten sam boss. A od razu go ubijemy. A, nie w tę stronę.
Od razu go ubijemy. Taki właśnie z tymi mackami, które oni wbijają w ziemię. No tutaj będzie. Trafcie go. Znaczy traf ich. <laughs> Cyk. Okej. Co tu jest? Pika żółta. Pika dla najemnika. Nie czuję, że rymuję. Dobra, to musimy... Nie no, pikę, no weźmiemy, ona ma bardzo niską szybkość ataku. Ja tam chyba w trzecim akcie tłumaczyłem, dlaczego najemnikowi nie lubię dawać tego typu przedmiotów. I wątpię, żebym mu tę pikę dał. Zwłaszcza, że on ma już super przedmiot przecież.
Dobrze cię widzieć.
Patrzcie, jaki on ma tutaj przedmiot. Magizarmy, 70% zwiększone obrażenia, 107 do skuteczności ataku, jeszcze tam coś tam do minimalnych obrażeń. To jest fajna sprawa. Zwłaszcza, że ta gizarma ma przyzwoitą szybkość ataku. Co tu mamy? Ten talizman nie. 25 tysięcy. 12 tysięcy. Ten mieczyk, słaby mieczyk. Połowa czasu trwania zamrożenia. Plus 1 do umiejętności zabójczyni. Szkoda, że nie dla paladyna. 27 poziom wymagany. A poza tym nic nie ma. Manę wykrada. No to nam na razie nie jest potrzebne. 25 tysięcy za berło. Dotyk śmierci. No trafiłem dobrze. Zestaw śmierci. Ale to nie będzie fajne. Nawet gdybyśmy znaleźli jakiś inny przedmiot z tego kompletu, to byśmy tego nie używali. Nie na tym etapie gry i nie taką postacią. O, patrzcie. Amulet. 20% większa szansa na zdobycie magicznych przedmiotów. Mamy 14. Zmieniamy. Nie patrzymy na inne rzeczy póki co.